To papa pod ściankę już jest. Tutaj rurki zabezpieczone. Podwójnie. O. O, z tych bloczków. Rigiroc 80 cm. 8 cm.
Nie ma tych prądów.
Co?
Prądów nie ma.
Nie. A, teraz kujesz na ściankę, tak? Żeby wejść ścianką w mur. I potem korek, klej i bloczek. Dobra. Tu czerwony jest dany?
Nie wiem, co to jest.
Co to jest? Ostrzeżenie, żebyś dalej nie kuł. <laughs> Co jest?
Panele już kładą?
No. Takie po stówce za metr. Co to jest? Dwie warstwy styropianu.
Człowieku, to rurki leżą na stropie.
Trójki. Trójki, no.
Jak tylko coś zacznie cieknąć, to od razu sąsiad.
Ta.
To nie ma tak, że ten. Co się boisz, raz dwa cię ostrzeżę. No. Nie tam cię. To się przygryza to. Z metalowymi co się